No to zaczynamy kolejny odcinek. Witam Was ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku. Co dzisiaj? Kolejny targ staroci. No niestety, pogoda jest e, fatalna. Mało wystawców, już widzę, że pusto na tym parkingu, parę osób tutaj stoi, wystawców. Ale plusem tego targu staroci, że tu jest ta hala wielka otwarta i na tej hali też pewnie jest pełno ludzi, bo taka pogoda to wszyscy sobie wykupili tam. Oczywiście tam troszkę więcej kasy muszą zapłacić, no ale przynajmniej mają ciepło, sucho i nic im tam nie potrzeba więcej generalnie, tylko dużo ludzi do, do kupujących. Ech, generalnie targ staroci fajny, bardzo fajny. Już raz byłem tutaj na tym targ staroci. Ten targ staroci odbywa się raz, dwa razy w roku. Jest już na pierwszym byłem na początku roku. Nie pamiętam, jaki to tam był odcinek, musiałbym zobaczyć. I powiem wam, naprawdę było tutaj fajnie. Taki nietypowy, przyjechałem na spontanie, myślałem, że nic nie będzie, a tu szoki na kolana, bo naprawdę było fajnie. Dużo fajnych rzeczy, trochę tutaj też pokupowałem wtedy. Dlatego warto odwiedzić to miejsce. Miejscowość Ferl, jakby ktoś pytał, Ferl, Ferl, Nadrenia Północna Westfalia standardowo. Chociaż ostatnio żeśmy trochę na Saksonię Dolną zajechali, no ale niestety pogonili <laughs> nas stamtąd, za szybko byliśmy, musieliśmy stamtąd uciekć. No dobra, nie przeciągam, nowi widzowie, macie ochotę zostać na dłużej na kanale, no oczywiście obejrzcie sobie kanał, zobaczcie ten film, jak wam się spodoba, zapraszam do wciśnięcia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I nic mi nie pozostaje, jak powiedzieć, widzimy się przy jakichś pierwszych, lepszych rzeczach. Miłego oglądanka. Ludzi zero, powiem wam. Zero, parę stoisk, ale plusem tego jest to, że tutaj w środku, że tutaj w środku coś na pewno też będzie. Pełno, pełno fajnych rzeczy. Niestety tam były fajne rzeczy, ale nie mogłem nagrywać, pan nieprzyjemny. Ale tu mamy takiego orła z drewna wykona-, wykonanego, pomalowane. trzydzieści pięć euro pan chce za to. Taka cena, powiedzmy, przystępna. W ogóle na zewnątrz bardzo mało ludzi, ale mam nadzieję, że w środku będzie lepiej. Także za takiego orła można go powiesić fajnie na ścianę. trzydzieści pięć euro. Kolejna ciekawostka, taki traktorek, ty, no też fajna sprawa. Zaraz się zapytam pana, za ile to. Oczywiście nie interesuje mnie to, ale fajnie to wygląda. Widzę, że to jest stara konstrukcja jakaś. Ciekawe, ile pan by za to chciał. To w ogóle jeszcze funkcjonuje, nie? Ile to w ogóle jeszcze funkcjonuje? Ten pan ma tutaj fajne rzeczy. Warto się tym rzeczom tu przejrzeć. Mamy takie popielniczki. No widać, że to też stare jest. Popielniczka tutaj z jakąś, z jakimś, nie wiem, Kleopatrą. Tu mamy z jakimś faraonem. Tu mamy z jakimś faraonem. Też taka ciekawostka. Odkładamy na razie. Tu kolejne piękne rzeczy. Jeszcze nawet do środka nie weszłem. Ech, kobalt, kobaltówka. Piękny taki. Taka platerka. czterdzieści osiem euro pan chce za to, ale ładne to. Tu mamy też kobaltowy wazon. czterdzieści osiem euro za to. Także kolejne takie ciekawostki. Pan ma generalnie bardzo ładne rzeczy. dwadzieścia osiem euro za tą wazę. Ładne rzeczy. To jest piękne.
To jest naprawdę przekonkretne. Trzeba byłoby zdjęcie zrobić, zobaczyć ile w internecie, bo tu pan chce osiemdziesiąt siedem. Tam jest też taki ładny, piękny świecznik pięćdziesiąt trzy. Sprawdzamy ten wazon. Porcelana manufaktury. Manufaktury. Zobaczcie tutaj pod spodem. Edycja specjalna. Cena dziewięćdziesiąt euro. Widziałem taką. Tu osiemdziesiąt siedem. Też nie jest nic wcale tani. Warto się tym przejść. Także tutaj też jest jakiś taki wazonik. O, to może coś być starszego. Taki wazonik. Piękne są te rzeczy, ale te ceny pan ma tutaj naprawdę wcale nie, nie małe. Viertelich. Cztery. Aha. Das für vier Stück achtundachtzig? Aha, Frühling. Też ładne takie talerze dekoracyjne. Ten tak samo. Tutaj cena dwadzieścia sześć euro za sztukę. A cena nowej pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Pan ma kupę ładnych rzeczy, ale ceny zabójcze. pięćdziesiąt trzy euro za tą z marmuru. Taki, takie coś. Jest popielniczka marmurowa też. Też włoska. Cena siedemdziesiąt trzy euro i taka jakby, nie wiem, salaterka albo coś pięćdziesiąt trzy euro za to. Szkatułka siedemdziesiąt trzy. Kurde, ale pogoda naprawdę. Podziwiam tych ludzi, ale pan mówi, że w środku jest pełno, pełno ludzi, także tu mamy, co mamy? dwanaście euro. Tutaj też taka porcelanka, dwanaście euro. No drogo pan ma, naprawdę. Jak dla mnie to drogo, idzie taniej kupić. Jesteśmy w środku. Ja sobie tą kartkę też wezmę, ludzi tu jest pełno, także na pewno coś fajnego będzie. Tą karteczkę zabieram. Mamy znaczki francuskie. Ciekawe, ile pani by chciała za to. Generalnie starsze znaczki mnie nie interesują, ale takie francuskie znaczki to by może też był jakiś taki rarytasik. Pani za wiele nie chciała. Może bym się skusił. Zapytamy się pani, ile chce za te znaczki. Wziąłem te znaczki za dziesięć euro pani chciała. piętnaście dych, za dychę mi zjechała. Biorę te znaczki, nawet ładny ten klaser, ładnie tak upakowany te znaczki. Także taki pierwszy mój zakup zrobiony. Pani mi tu pokazuje z Meissena, ma takiego buta. To jest Meissen, nie?
Ja, Meißen.
hundert Euro müssen Sie haben. Und dies, das, wie viel?
Meißen dreihundertfünfzig.
dreihundertfünfzig, takie rzeczy.
Teller für neunhundert.
Aha.
Ja, auch Meißen, alles erste Wahl.
Okej. Alles von Meissen. Pani tam ma, zaraz zobaczymy, pani tam ma jedną wazę z Meissena. Ale pani ma tu naprawdę piękną porcelanę. Tu mamy Dresden.
Porcelankę z Dresden. Tu mamy kajzerek. Ceny, powiem wam, są przeduże tutaj. Pani chce za takie małe rzeczy dziesięć euro, ale powiedzę, że ta pani się zna na tych rzeczach. Das ist Kaiser auch, nie?
Kaiser.
O, to jest schöne. To jest piękne. Wie viel?
achtzig.
achtzig euro. Piękne, takie nietypowe rzeczy, czego nie można znaleźć na normalnych flomarkach.
Das ist Kaiser.
Das ist auf Kaiser, ok.
Vase auch Kaiser.
Aha.
Das Lindner.
Aha.
Das Fürstenberg.
Aha. Fürstenberg, das kenne ich auch.
Die Kleine dazu auch Lindner.
Aha.
Ne?
Lindner Handarbeit. Piękna porcelana. Wie viel?
fünfzehn.
fünfzehn. No to jeszcze idzie taka w miarę normalna cena. Zobaczymy tego Meissena tu.
Zucker, Milch, alles.
Moosrose. Angielska porcelana. Mówię, ostatnią sekundę. Tu z panią pogadam, se fajna, bardzo miła pani. Fajna. Też fajna, ciekawa rzecz. Pani tu ma pochowane.
Alles Moosrose mit Tortenplatte.
Aha, pani ma tu pochowane.
Tortenplatte, alles, ne?
Also, das ist mit dieser, ne?
Dieses, alles dieses.
Also, haben Sie nur ein, zwei Stück. Also, gut.
Draufgestellt, aber ich habe alles davon.
Okay.
Hier Milchkanne, alles, ne?
So, aha. Cały zestaw pani tutaj. Ile, was kostet die komplette Set?
zweihundert. Und ich habe hier noch,
zweihundert euro. Pani tu wyciąga.
hat keiner dabei, Gebäckteller.
Aha. Aha, das auch, nie?
Ja, ja, ja.
Aha, no to takie rarytaski. Słuchaj, dwieście euro pani chce za cały komplet. Mamy to Meissena, miśnia. Pani chce trzydzieści euro za to. Taki wazonik. Hm, też taka ciekawa gratka. No naprawdę, tutaj jest na czym oko zawiesić. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. Wygląda wręcz rewelacyjnie tutaj. Ale mówię, pani droga jest dla mnie. Ale też fajna rzecz, taka kolejna ciekawostka tu z targów staroci. Szkło Murano. Pani chce za to sześćdziesiąt pięć euro. sześćdziesiąt pięć euro za to szkło Murano. Trzeba uważać, czy to w ogóle jest Murano. No wygląda jak Murano, ale czy to jest Murano? To jest też taka ciekawa sprawa. Ale jest tutaj tego naprawdę sporo. Dużo ciuchów, ale takich fajnych rzeczy też jest pełno. Tu mamy to. To już jest Murano. To ode mnie Marcin. Das fünfunddreißig. fünfunddreißig, ja?
fünfunddreißig.
Mhm. To Marcin ode mnie dostał w prezencie, a tutaj za trzydzieści pięć euro, bo tamta szala była troszkę mniejsza, także kolejna taka ciekawostka. Te koniki są ciekawe. Royal. Takie koniki mi tu wpadły w oko. Kurde, ciemno. Dobrze, tutaj chciałem kamerą GoPro nagrywać.
Gemacht.
Takie koniki.
Das ist alles gemacht. Das, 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 das.
Aha.
Dieses hier, die hier,
Sauszy. Aha. To jest ładne. Ten łabędź jest piękny.
die Pferde.
Aha.
O, tu mamy już jakąś manufakturę. Piękne są te rzeczy, ale ceny pewnie też zabójcze. Wie viel?
Die achtzehn.
achtzehn euro, osiemnaście euro. Jakaś manufaktura, trzeba było to sprawdzić, zobaczyć. Dobra, idziemy dalej. Z moich klimatów nie za bardzo widzę. Na razie co mi się udało, to znaczki kupić.
Das ist Göbel.
Kybel, nie?
Da ist nirgendwo was dran.
Mhm. Gybel, ja. <laughs> Takie oto cuda można tutaj dostać na tym targu staroci. Co tu mamy? Germany, pewnie jakieś wschodnie Niemcy. Kolejny taki, taka porcelanowa figurka. Jakiegoś bażanta najprawdopodobniej, albo jeszcze jakiegoś innego ptaka. No dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, co tutaj pod stołem znalazłem. Breslau, czyli Wrocław. Ja to biorę. Ja to biorę i to od razu. Zresztą ten pan mnie zna, bo już mi tutaj zdjęcie dał. To zdjęcie już kupiłem, to jest za cztery euro. I to biorę też, bo to będzie, to będzie Wrocław, Breslau. Także to fajna rzecz, interesująca. Co my tu jeszcze mamy? Ja musiał tu popatrzeć porządnie, wam powiem, Charlottenburg. Co tu jest pod tymi gazetami wszystkimi. Mamy trochę takich glinianek ceramicznych. Co ten tu ciekawego jeszcze ma? Asze. Aha, Schloss Rheinsberg. Powiem wam, naprawdę fajnie tu jest. Myślałem, że tu nie będzie tak fajnie, a jest całkiem przyjemnie. Co to tu jest? Technische Werkstatt Dresden. Jakiś dzwon chyba odmierzający czas, mi się wydaje. No, tak chyba będzie. Się go nastawiało i czas leciał. Tu się dzwonek załączał, jak czas był przekroczony. Także mamy tutaj takie oto cudeńka. Takie oto cudeńka. No dobra, ja mam zakupy zrobione, plus to Dresden jeszcze. Kurde, wziąłem te rzeczy, teraz nikt siatki nie ma, muszę to nosić wszystko. Kolejna taka rzecz. Taki talerzyk, ręczna robota. Ładny, podoba mi się. Powiedz z tego, co ja szukam, nie za wiele tego. Prawie w ogóle nic nie ma, co mi się tylko to zdjęcie udało wyrwać. Jakaś pula pieniędzy jest przeznaczona, ale mówię, nie będę kupował coś, co, co nie za bardzo wiem, z czym mam dopiąć. Ale taki talerzyk, ręczna robota, też fajna rzecz. Ten talerzyk też jest niczego sobie. Co to tu jest? Ach, ciężko rozczytać, tu sam ślepy jestem, nic nie widzę. Także kolejna taka ciekawostka. Takie pudełeczko. No raczej jakieś stare to nie jest, ale z takim ładnym malunkiem.
Kufelki malutkie, miniaturki. Też nic starego. Otwieracze do wina. Kiedyś już takie widziałem. <laughs> Tak, takie wino tworzyć to rarytas. Kolejne takie rzeczy tutaj mamy. Taki wazonik pan mi tu daje, ale to tak mnie akurat nie interesuje. Ten talerzyk mnie interesuje. Kala. Ale to chyba też nie jest nic. Nic takiego przedwojennego. Raczej bardziej rzeczy powojenne. No ale pan tutaj ma ciekawe rzeczy. Można się temu tu poprzyglądać. Co to mamy? To są piękne rzeczy. Ładne to jest. O, teraz będzie ładniej to widać. Nie wiem, co to tam jest w środku. Jakieś plemniki fruwające czy coś. Ale też ładne. Wie viel? Dychę pan chce za to. Dużo. Dużo, dużo, dużo. Tu co mamy? Też takie świeczniki, pierdołki. Generalnie myślałem, że tu będzie lepiej. Dużo jest takich właśnie ciuchów, lumpów. Pogoda niestety pokrzyżowała plany co niektórym. To są ładne wazoniki, te mi się podobają też. Też ładne, ciekawe wazoniki. Kolejna taka rzecz tutaj. <laughs> Eine liebes Wort am frühen Morgen. Czyli dobre słowo na, na cały dzień. Takie można do powieszenia. Hm. Gotykiem pisane. Lalki pod stołem urzędują. Nie ma nic pan tu ciekawego. Dobra, moje zakupy zabieram. Idziemy jeszcze tu jedno stoisko, jeśli będziemy kończyć, no bo nie ma tego za wiele dzisiaj. Zaczynamy grzebanie, żebym wygrzebał. czterdziesty pierwszy. Königsberg. Königsberg, czyli Królewiec. To na pewno biorę, także sobie to już odkładam na bok. Tu widzicie, tak z nie, tak znienacka można coś tutaj trafić. Warto się temu tu wszystkiemu przejrzeć na spokojnie. No dobra, ja szukam, się rozłączam. Jak coś fajnego trafię, to oczywiście zobaczycie na pewno. Potem na dworzu zakupy zrobione, zaraz zrobimy podsumowanie. Jak widzicie, klaser ze znaczkami zniknął z mojej ręki. Ale ten obraz jest ładny, mi się podoba taki pejzaż z takim wiatrakiem. Hmm, czy to Holandia? Tutaj mamy właściciela tego oto tutaj malunku. Ładny, ciekawy ile. Wie viel? dziesięć euro pani chce za niego, no nie jest jakoś przedużo. Kolejna rzecz, zbiornik od paliwa Taurusa. <laughs> Wymontowany. Wie viel? czterdzieści euro pan chce za takiego Taurusa. Taki zbiornik paliwa do motoru. Za tą lampę pan chce też czterdzieści euro. No drogo, drogo, nie jest to jakoś tanio, zwłaszcza że te lampy w lepszych stanach można dostać za mniejsze pieniądze, ale oczywiście za droższe też idzie. Pan się śmieje, mówi coś ludzie za euro, za półtora, a mówi, że w takim czymś to się w ogóle mu nie opłaca stać, ja się wcale nie dziwię. Fajna taka figurka z mosiądzu, jakiś rybak najprawdopodobniej. Ładna to. Wie viel? Für diese?
Von z mosiądzu, taka ciężka naprawdę. Pan ma swoje ceny, ale on się ceni, on mówię, nie będzie za darmo oddawał. Bo za to stanie jego to się też tutaj mu nie opłaca. Także kolejna taka ciekawostka. Pan ma tutaj do, do wędkowania, ale pogoda ci jest fatalna naprawdę, do wędkowania, jakieś aparaty stare. Różnych takich dużych pierdół. Kolejny mój zakup zrobiony, książeczka. <laughs> Kleine Frontbusia, Feldpost-Ausgabe. Słuchajcie, trzy euro za to dałem. Także kolejny mój zakup z jakąś tu dedykacją. czterdziesty trzeci rok, jak widzicie, trzy euro. Także kolejny mój zakup. Świat kartonów. Ale... Kann ich das erstmal kurz lassen?
Pass auf, es nicht fliegt, ne?
Ach, nein. O, pan mi tu ładnie położy. Dankeschön. No ja sobie tu jeszcze przefiltruję te kartoniki. Tu parę stanowisk doszło, no pogoda jest fatalna, nikomu się tu nie chce stać. No ja się wcale tym ludziom nie dziwię. Taki świat kartonów. O, popielniczka szklana, pamiętam kiedyś moja mama taką samą miała, identyczną. Jeszcze jak żyła oczywiście. Świętej pamięci. Takie popielniczki były też fajne z takiego szkła. Warto się w tych kartonach poprzyglądać. Garki to jak o. Żelazko stare. Stare żelazko, antyczne, że tak powiem. To na pewno było w użyciu nieraz. Świat kartonów. Warto się temu to poprzyglądać, bo w tych kartonach czasami też coś można, to akurat już zalane wodą, chyba musiał deszcz padać. Tu mam, o, to wszystko jest mokre, tu mam jakiś talerzyk taki zono. Ekskluzyw, limitierte Auflage. O, też ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa. W tych kartonach co tu jest? Boże, to wszystko mokre się zrobiło, musiało popadać i niestety wygląda jak wygląda. <laughs> Takie cuda, muszę uważać, tam moje rzeczy zostały postawione, żeby tego mi nikt tutaj nie buchnął. No dobra. Z grubsza zostało tutaj to wszystko prześledzone. Zabieram swoje rzeczy i zbiegamy na podsumowanie. Coś ciekawego w oko wpadnie. Taki specjalny sztuk, sztuk drzewa ładny. <laughs> Do jakiegoś akwarium albo do czegoś. No tak to stało, to mówię, coś przyciągnę. Tu mamy jakiś świecznik. Wie viel? Raz?
fünfunddreißig, Holz auch fünfunddreißig.
trzydzieści. Aha, trzydzieści pięć euro za świecznik pani chce i za to pani chce też trzydzieści pięć euro.
Dran.
Także tak wyglądają. No dobra, zwijamy się, koniec na dzisiaj. To zaczynamy podsumowanko. Słuchajcie, no powiem wam, nie spodziewałem się w ogóle, że cokolwiek kupię, a coś kupiłem. To moim zdaniem jest chyba najlepszy zakup, jaki został przeze mnie zrobiony. Za to dałem trzy euro. trzy euro, jak się nie mylę, trzy albo cztery, już nie pamiętam. Jest to drzeworyt z kroniki świętego Hetmana Szedla, przedstawiający panoramę Wrocławia. To jest jeden z najstarszych widoków Wrocławia. Także powiem wam naprawdę, mega zakup. Za te trzy euro to tak leżało, mówię, wszystko, dużo rzeczy jest pochowane i to tak leży pochowane i to tak trzeba naprawdę się, co mi przykuło, to Breslau uwagę. Także moim zdaniem bardzo fajny zakup. Nie ma to oczywiście nic z wojnami, pierwszą, drugą wojną światową nic wspólnego, ale podobało mi się, było to w takiej ramce, także będzie na pewno pasowało do mojego muzeum. Kolejny zakup to jest to oto tutaj zdjęcie, za to dałem cztery euro. Żołnierza Wehrmachtu z taką ramką, a że ja akurat kolekcjonuję takie rzeczy, zbieram, a to, że to jest żołnierz Wehrmachtu, no to ni o czymś, ni o niczym nie świadczy, bo skupuję także rzeczy po Anglikach, Francuzach, Amerykanach i wszystkich wojskach, które brały udział w, w czasie drugiej wojny światowej. Kolejną rzeczą to już tutaj jest ta książeczka, też dosyć fajna, wydanie z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Generalnie przestałem już kupować nowe tam jakieś publikacje, tutaj kupuję ewentualnie z tych czasów, co mnie interesują, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, także też bardzo fajna książeczka Kleine Frontbücher Feldpost Ausgabe, także moim zdaniem bardzo fajny zakup. Do tego zakupiłem e, te postkarty, Feldposty też są, tutaj są e, postkarty. Chciałbym wam pokazać takie, co najbardziej mi się tutaj podoba, jest to Königsberg, czyli kartka nadana w czasie drugiej wojny światowej tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku z Königsberga na Frankfurt nach, nach Main, czyli bardzo, bardzo fajna rzecz. Nie jest to Feldpost, chociaż gdzieś tutaj może, generalnie zawsze piszę jakiś Feldpost, ale tutaj, a może Feldpost, może być, że to jest nawet Feldpost, także bardzo fajny zakup. Kolejna fajna, fajna rzecz, co mi tutaj teraz dopiero przy, przy rozkładaniu tego mi wpadło w oko, trzydziesty, Altona trzydziesty trzeci rok, czyli e, e, nadana w trzydziestym trzecim roku do konsulatu w Jugosławii, <laughs> do Berlina. Także kolejna taka ciekawostka, tu takie jeszcze zdjęcie z czterdziestego trzeciego roku, no i tu mamy postkarty, też dosyć fajne postkarty. Pan chciał za to teraz tak, pan chciał za to wszystko, co tu widzicie, dwadzieścia euro ode mnie, plus jeszcze to jest też fajne, to za chwilę wam opowiem, jak zrobiłem tutaj małego deala z tym klaserem ze znaczkami. E, to są listy nadane e, z Berlina, ale to są już powojenne, czterdziesty siódmy na, do Ameryki, jak widzicie, do U S A jeden i drugi, ten w środku jeszcze jest z zawartością, ten niestety nie, także tu w środku jeszcze najprawdopodobniej będzie jakiś list albo i nie będzie, nie. Są to same kartki, ale to i tak było dla mnie moim zdaniem dosyć e, takie fajne, dlatego to wziąłem. I teraz tak, pan chciał za to dwadzieścia euro. Za tę klasę dałem ze znaczkami dziesięć euro i powiedziałem panu, żeby Wziął ten klaser, ja też za niego dałem dwadzieścia euro. Oczywiście trzeba kombinować. Kto kombinuje, ten ma. I żeśmy zrobili deala. Dostałem to, to co mnie interesuje, to co ja zbieram za ten klaser ze znaczkami, którego kupiłem na początku wejścia na te targi staroci. Także moim zdaniem bardzo fajny deal zrobiony. To akurat to tego nie spojrzałem, to jest już powojenne, szpar, Sparkassen Buch, taka książeczka oszczędnościowa, to już powojenne jest, ale na szybkiego, na wariata brać, bo tam już więcej osób stało i się czaiło na te rzeczy. Także tak wyglądają moje zakupy. I to by było na tyle. Kolejny targ staroci za mną. Generalnie trochę jestem zły, ta pogoda niestety pokrzyżowała plany, nie tylko mi, tym wystawcom też dużo narzekali, mówili, że ta pogoda ostatnio jest kapryśna, no ale słuchajcie, no mamy wrzesień, także nie ma co marudzić. Jakieś zakupy zostały przeprowadzone, dostałem na namiary na następny tydzień na fajne targi staroci. Także na pewno na następny tydzień coś fajnego będzie odwiedzone. Oczywiście to wszystko zależy od tej pogody, jak targi staroci się odbywają. Na następny tydzień jest jeden targ staroci, który jest też w hali i jest jeden targ staroci, który jest też duży, i, ale jest na zewnątrz. To wszystko jest zależne od pogody. Jak będzie pogoda, to będą ludzie, jak nie będzie pogody, to po prostu nie będzie się nic działo, będzie mało wystawców, mało ludzi kupujących. No dobra, a jak wam się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry, nowi widzowie. Macie ochotę zostać na dłużej na kanale, zapraszam was do wciśnięcia magicznego przycisku. Subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!